Cześć, jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek z Prison Architect na kanale i dzisiaj będziemy planować nowy blok więzienny, przynajmniej taki będzie plan. Okej, ponieważ samo więzienie, cóż, mamy jeden blok więzienny taki w miarę konkretny, ale pojawia się jeden minus, otóż, cóż, ilość więźniów nie wystarcza, żeby zaspokoić moją chęć odpowiednich dziennych przepływów pieniężnych. O, w ten sposób to ujmijmy, szczególnie, że właściwie wszystkie inne pomieszczenia poza celami są właściwie dostosowane do naprawdę znacznie większej ilości więźniów niż można by się spodziewać. Przynajmniej tak to wygląda według mnie. Tak jest na pewno, nie wiem, sami ocencie w komentarzach, jak uważacie. Naprawdę? Tutaj wybuchły zamieszki. Strażnicy dadzą radę to przetrzymać, czy nie? To jest pytanie. Zamieszek się nie spodziewałem, to w ten sposób ujmę. Więzień doręcza pocztę, jak miło, ale uspokoją to czy nie? Zdecydowanie tego nie uspokoją, tak. Póki nie będzie odpowiednich jednostek na miejscu, to tego nie uspokoją. Dobrze, że to tylko jedno, ale że w pralni. Ale że w pralni. No dobra, żołnierze już idą, czy żołnierze. Oddział specjalny już idzie. Okej, tego się nie spodziewałem, w ten sposób to ujmę. A i <laughs> Tak, personel jest niezadowolony, ponieważ nie dostaje odpowiednich. Tak, teraz aż tyle nie wyminę, ale okej. Właśnie umarło mi. Ilu strażników dzisiaj poszło? 11 strażników, dobra. Zbyt duża ilość więźniów się zbuntowała. Spokojnie, niedługo zostaną odblokowane paralizatory. Tak, a my mieliśmy planować blok więzienny. No. A, no dobra. I tak, a propos tego bloku więziennego, nowego bloku więziennego. Szukują więźniów, okej. Dobra, mam nadzieję, że to się uspokoi. Będę musiał rozbudować izolatki, ponieważ ilość więźniów, która w izolatkach może siedzieć, jest niewystarczająca. Chociaż teraz większość jest pusta, nie?
A ten gość zaraz zakończy swoją karę. O, ciekawe, ciekawe. Dobra, zacznijmy planować to, co trzeba. Goście już przyszli. I to jest tak, to co potrzebuję zrobić, to poza samym blokiem więziennym potrzebuję zrobić też dziedzińce, ponieważ te dziedzińce pozostaną dla więźniów o tym wysokim rygorze. A my zrobimy blok dla średniego rygoru i będą to cele nieco większe, czyli będą to cele takie jak te. Tak myślę. Myślę, że to byłby dobry pomysł. Z tego co wiem, ulepszona cela jest w bardzo podobnym stanie. I o ile telewizora raczej nie będę chciał im dawać i wielkość tej celi jest większa niż bym sądził. A luksusowa cela to już w ogóle. Wow, masakra. I to jest taka rzecz. Prysznic w celi jest w porządku. To by mi się nawet podobało. Więźniowie dzięki temu będą dbali od razu o własną... No, o własną czystość, higienę, więc nie będę musiał budować w całym bloku łazienki całej. To będzie właściwie dobrym plusem. A poza tym coś jeszcze w celi by mogło być raczej niespecjalnie. Dobra, zacznijmy planować. Pierwsza rzecz, dziedziniec. Myślę, że dziedziniec postawimy tak jak ten dziedziniec jest tutaj, to taki sam zbudujemy w tym miejscu. Więc tutaj, jeżeli chodzi o planowanie, jak wielkie są te ściany? Te ściany są 20 na 20. Całkiem nieźle, 20 na 20. I to będzie w tym miejscu. 20 na 20. Proszę bardzo, to byłyby ściany. Jeżeli chodzi o ścieżki, tak, tu byłby chodnik. Chodnik mamy dość spory, więc to byłby chodnik w ten sposób tutaj prowadzony. Już by się tutaj wyrównało oczywiście wszystko, całkiem nieźle. Tutaj trzeba będzie to otworzyć wkrótce. W pewnym momencie to otworzymy. To jest pewne, z tym, że jak widzę, mam mało miejsca na blok więzienny. To mnie niepokoi. Dobrze będzie zakupić kolejną część więzienia. Niestety nie stać mnie na nią. 80 tysięcy w gotówce, mam 29. Czy będę w stanie jakoś zdobyć? Prawdopodobnie będę i zrobię to za niedługo. Najpierw zbudujmy resztę więzienia. Tak. To, co będę chciał zrobić, to przestawić tutaj drzwi do tych pomieszczeń. Tutaj drzwi i tutaj drzwi. Tak, żeby więźniowie, którzy będą szli do pokojów szkoleniowych, z pokojów szkoleniowych nie będę dodatkowo budował, będą korzystali z tych samych. Powinno to być raczej w porządku.
Z drugiej strony kolejne rzeczy. Pralnia. Pralnia też niekoniecznie, raczej nie będzie potrzeba, by budować kolejnej. W takim razie dobrze będzie, jeżeli zbuduję tutaj także kolejne wejście, które się przyda. Sala gimnastyczna i świetlica. To są rzeczy, które będę chciał zbudować, a te, które są tutaj, pozostaną. Tak więc będę chciał także zrobić jakieś dodatkowe pomieszczenia, jak pomieszczenie na odwiedziny. Dodatkowe, myślę, że byłby to dobry pomysł. Ambulatorium nowe także dobrze będzie chyba zrobić. Tak, mamy martwych ludzi trochę. <laughs> No dobra, to się zdarza. Mu się zdarza, to jest całkiem normalne w tym więzieniu. W tym więzieniu. Normalnie to nie jest zbyt normalne, no ale w tym więzieniu to jest normalne. <laughs> Dobra, zobaczmy, jak wygląda sala gimnastyczna i świetlica. Myślę, że zrobimy kopię. Zrobimy dosłowną kopię tego, więc jeżeli chodzi o planowanie, tak, będę chciał zrobić ścieżki w tym miejscu. Tak, większe nieco. W tym miejscu ma być ścieżka. Potem idąc dalej, no te odwiedziny są trochę większe niż być powinny, nie? Więc zróbmy tutaj ścieżkę mimo wszystko. Ta ścieżka będzie. W tym miejscu mógłbym zrobić takie budowle użytkowe, jak na przykład kolejny pokój odwiedzin. Tak jak ambulatorium z kostnicą nową, ponieważ teraz będzie więcej więźniów, więc mam wrażenie, że będzie to potrzebne. <laughs> Oczywiście będziemy się starali, żeby tak nie było, nie? Przy okazji są też inne chyba pomieszczenia, które chciałbym zrobić, na przykład pomieszczenie na zwolnienia warunkowe, czy bibliotekę, tak, to są rzeczy, które będę chciał zrobić. W sumie warsztat dobrze by było, ponieważ więźniowie, którzy by pracowali w warsztacie, tworzyli rzeczy, które mógłbym eksportować, to by załatwiło kolejną gotówkę, która się przydała. Wiecie co? To nawet jest ciekawy, to jest nawet dobry pomysł, nie? No dobra. Zatem tutaj będzie potrzeba większa ścieżka na pewno. Podłoga, nie podłoga, tylko planowanie. Planowanie powiedziałem. Nie obiekty, tylko ścieżki. Bardzo jest ścieżka. Tu byłby jeden duży budynek. Tutaj będzie prawdopodobnie budynek użytkowy, tak jak na te pomieszczenia, o których mówiłem, biblioteka i zwolnienia warunkowe. Warsztat zrobimy gdzie indziej nieco większy. Być może tutaj nawet, to by nie było źle. I oczywiście plantację drzew dla warsztatu. To są rzeczy, które będą potrzebne. Natomiast tutaj chciałbym zobaczyć, jak duży Jest budynek sali gimnastycznej i świetlicy. Tak, to jest budynek 20 na 20. Ja wszędzie porobiłem budynki niemal identyczne. 20 na 21, ten jest nieco większy. Ale na ogół są bardzo podobne do siebie, to mi się podoba. Tak więc budynek 20 na 20. Ile tutaj mam miejsca? To jest miejsce 60 na 20. Więc jeżeli bym odliczył tutaj 20, czyli to byłoby coś takiego, jak się nie mylę. 20 na 22, 20 na 20, 20 na 20. Przesuńmy to w ten deseń. I teraz to powinno być 20 na 21, tak, czyli te boczne są odrobinę większe i tutaj byłaby świetlica i sala gimnastyczna, a to tak naprawdę mogły być dowolne pomieszczenia, które mogły się przydać, na przykład też cele, prawda? To nawet jako cele mogłoby być używane. To jest dobra informacja, to się przyda. No i teraz czas wziąć się właśnie za tą główną część, czyli za cele więzienne. Ta i to dopiero będzie wyzwanie. Przy okazji generatory, tak, ani jeden, ani drugi generator za dużo już nie udźwignie. Więc nie będę chciał ich jeszcze bardziej obciążać niż już są. Będę chciał zbudować nowy generator, który zbuduję niedaleko. Tak więc w więzieniu jest duża ilość kontrabandy. Niedawno było przeszukanie, nie powinno być z tym problemu. Przy okazji jeszcze jedną rzecz zrobiłem. Nie wycenę, nie finanse. Finanse zawsze obniżam na początku odcinka, zanim odcinek się skończy, potem <laughs> idzie normalna pensja, nie? Ale zwiększyłem ilość personelu, która jest w jednym momencie w stanie być na przerwie. Właśnie, na 20%, nieco większa ilość, tak? Powinno to być. Przy okazji pokój socjalny chyba powinienem nieco też zwiększyć. Trochę im tu się brudy zrobiły, nie? Coś się z tym poradzi. Chociaż kucharze powinni sobie z tym radzić, nie? Zatrudnijmy ich więcej, kucharze. 15 kucharzy niech będzie. Więźniów i tak wykarmią. <laughs> Zdecydowanie. Dobra, i co z moim planowaniem? Bo teraz trochę utknęło przez brak powierzchni, która mi by się przydała. Szkoda, że nie można na przykład tej powierzchni podzielić na nieco mniejszą. Nieco mniejsza powierzchnia byłaby dość, dość przydatna. Dobra, zróbmy to w ten sposób, że Mam tu jakieś drzewa. Powinienem mieć jakieś drzewa, nie? Jakieś drzewa mieć powinienem. Chyba nie w ten sposób. Czy da? Jestem pewien, że się da. Tylko pytanie. Tylko pytanie, czemu wybuchły zamieszki? Dobra, teraz już jakieś takie poważniejsze, nie? Przeszukanie, zamknięcie, wszystkie sektory. Też nie, właściwie to nie ten. To jest ten. Zdaje się, że tak, no ten. Ten sektor. I te drzwi powinny być otwarte. Tak, żeby ci, którzy przychodzą do roboty, przyszli i zrobili, co mają zrobić. Dobra. Te zamieszki już są poważne. Te zamieszki już są poważne. Pacyfikować. Raz, dwa, trzy. Szybko. I sytuacja opanowana. Bardzo dobrze. Uff, tego się nie spodziewałem, że aż tak źle może być. Znaczy nie spodziewałem się, to normalne, że będzie aż tak źle, kiedy buntują się więźniowie. A i to jest problem tego więzienia, nie? Dobra. To chyba wszystko, co wystarczyło zrobić. Ilość personelu, która umarła, zaledwie 6 więźniów. To przy zamieszkach przy pralni było więcej problemów niż tutaj. A to w porządku, niech i tak będzie. Tutaj tryb normalny poproszę. Nie chcę mieć zawsze otwartych drzwi do cel. To byłby problem. Przy okazji mogę przyjąć jakichś więźniów? Raczej nie. 60 więźniów będzie zamkniętych w celach lub izolatkach. Sporo, całkiem sporo. Przy okazji wszystkie izolatki i tak są pełne. Mogę jakichś informatorów? No, informatorzy są w celach. Świetnie. Świetnie. <laughs> Tak chyba być nie powinno. Co tu się dzieje? Dobra, musimy zebrać hajsy. To jest taki Ogólny punkt, który w tej chwili najbardziej, najbardziej boli, ponieważ nie ma hajsów. Okej. Jest jakiś sposób na zdobycie hajsów? Jest. Mógłbym sprzedać akcję więzienia. Tym, że z tego co wiem, to teraz nie mogę ogółem. To jest minimal. Aha, ze względu na śmierci, cóż, wartość więzienia spadła. Ale jakbym chciał sprzedać akcję, to mi obniży ogólny dzienny przepływ pieniężny. Z drugiej strony, jeżeli sprzedam akcję, będę miał hajsy, żeby zbudować blok więzienny. Dlatego zdaje się, że to zrobię, jak tylko śmierci się przedawnią. Kurczę, 179 już pracowników umarło. Ciekawe, kiedy dojdziemy do 1000. <laughs> Dość szybko. Zdecydowanie dość szybko to pójdzie. I czemu więźniowie się buntują? Jest ogromne zagrożenie. Ponieważ... Właśnie ogółem, dlaczego jest takie duże zagrożenie? Trochę mnie to dziwi, bo nie powinno być aż tak dużego zagrożenia ze strony więźniów. Potrzeby. No zapewne, że to jest. Oczywiście personel jest niezadowolony przez wypłaty niskie. No widzicie, wypłaty poszły do odpowiednich, tak, wartości. Dobra. Higiena. Tak, higiena więźniów jest na naprawdę krytycznym poziomie. Tam zaraz strażnik pójdzie, ale poza tym, co im się nie podoba? Nieco ćwiczeń, nieco wolności, ze względu, że część więźniów jest tutaj, oni mają problem z wolnością i ćwiczeniami i część jest w izolatkach. To nie powinno sprawiać problemu. Właściwie to szczególnie. Zatem, co jest problemem? To jest dobrym... Tak, to jest coś, co chciałem się dowiedzieć. Ale problemu nie znam. Jeżeli macie pomysł, co może być problemem, że takie zagrożenie rośnie, same problemy właściwie są, nie? <laughs> Dobra. Ale na ten odcinek to będzie na tyle. Ja myślę, że zaczekam sobie z przepływami pieniężnymi następnego odcinka, aż dojdzie do odpowiedniego poziomu, ewentualnie właśnie sprzedam akcję. W następnym odcinku zajmiemy się dalszym planowaniem cel więziennych. Tak, zdecydowanie to jest dobry pomysł, a na ten odcinek to będzie na tyle. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału oczywiście, zostawienia łap w górę, jeżeli odcinek wam się podobał i zobaczymy się w następnym odcinku z Prison Architect. On ty nóż wytrzasnąłeś, o panie.